Może chyba wreszcie dogram tą końcówkę tych świąt. Powrotu i tak dalej. A gołąb tutaj się żali jeden cały czas. Chyba mu jednak zabiło od pary. Zabił ten kot. No co ja mu na to poradzę? Reklamacja. Nie przyjmują reklamacji po śmierci. Nie ma cudotwórców i nic się nie odstanie już. Ta bestia tam przechodzi. Idzie. Do tego chyba gołębia muszę go wyśledzić, gdzie on idzie w ogóle. A no i właśnie w tym, przed wysiadaniem już na tej stacji końcowej mojej, to dziecko tak się obraca w koło, w koło jak wiatraczek, jak mnie nie rypnie w tym przedsionku w brzuch, to myślałam, że zgięło mnie w pół. Normalnie myślałam, że jakieś przepraszam albo coś, ale zarówno ta babka Ukrainka w tym pociągu, ani to dziecko nic, zero w ogóle. Jak coś potrzebują od ciebie, to są mili. Jak ich kontrolowałam, pracowałam w kontroli, że musiałam ich kontrolować. Ale jak już teraz, to poznałam ich od innej strony. Tak już tacy, nie, tacy nadęci, tacy niemili, że nie wiem co. No i wsiadam z tego pociągu i taka trochę w niepokoju idę, bo jak parkowałam ten swój samochód, wtedy w ogóle to było niezaplanowane, że tam mam zostawić, tylko myślałam, że u siebie zostawię blisko swojego domu. I tam u nas jest bezpiecznie, nie ma żadnych spadków, równo raczej jest. No to w Tomaszowie miałam problem, bo zaparkowałam za apteką, ale bałam się, że tam jest, nie będzie mnie po prostu tego auta widać, że nie ma monitoringu. No i podprowadziłam bliżej tej budynku stacji, gdzie jest monitoring, <laughs> ale z kolei yy, było bardzo spadek na tory i już było za późno, bo już mój pociąg prawie miał przylecieć, no to tylko kamienie takie podsuwałam pod tylne koła. Jeszcze sobie ubrudziłam te różowiutkie moje adidaski, piękne, ale tak już pojechałam z takimi, bo po prostu no już nie miałam czasu, żeby cokolwiek robić, tylko te kamienie podstawiałam pod tylne koła i tyle. I tak nawet cały ten wyjazd nad morzem tak myślałam, ciekawe, czy tam nie zepchnęli tego samochodu na tory albo coś. No ale stało, ale bardzo ciężko miałam wyjechać. A w ogóle w tamtą stronę jak jechałam, to też w pociągu płaciłam gotówką, no to raz dwa, ale gościu płacił przelewem i mu połknęło i nie wydało biletu, bo to już się taka kolejka zrobiła, że nie wiem, także lepiej mieć gotówkę, gotówką płacić, tak stwierdziłam. Mieć jakieś w zapasie coś, bo te, te przelewy, bliki to jednak zawsze są zawodne trochę jednak. No, no i wiedziałam, że cały ten wyjazd to już będzie pod znakiem Maryi w ogóle, bo jak jechałam do Koluszek, to już zobaczyłam tą wieżę kościoła od w Koluszkach, a nigdy na nią uwagi nie zwracałam. Była taka wyniosła, fajna, piękna. I tak czułam, że będzie to fajny wyjazd i naprawdę tak się tam lajtowo czułam w tym Sopocie, że jeszcze nigdy w życiu taka wyluzowana i w ogóle uspokojona, że poczułam się tak psychicznie. No i przyjechałam do domu i od razu wszystkie zwierzaki, koty, kury, bo kurom nasypałam tak na zapas, nikomu nie mówiłam nic, że wyjeżdżam, żeby nie kłopotać. Kotom suchego pokarmu, a zapomniałam o wodzie, na tarasie zostawiam pokarm, a wodę miały w wiaderku <laughs> pod tym, pod rynną.
No i tak, bo taka pani jechała w pociągu, żeśmy się zgadali, ona tak tylko kotka dbała. Ja mówię, Boże, ja sobie zostawiałam suchy pokarm, a nie zostawiałam wody. No ale dały radę. Rybki też przeżyły, dopiero teraz zaczęły zdychać. Właśnie muszę do nich iść, zobaczyć, jak one tam żyją dzisiaj.